Na tym obozie skupiamy się już y, głównie na takich ćwiczeniach w parze, sparingi, walki zadaniowe, technika w parach. Mamy też y, już, już szybkość na workach. E, no właśnie te oczko, refleks, szybkość, to wszystko, to wszystko tutaj sobie szlifujemy, no bo już niedługo wyjeżdżamy na turniej do Bułgarii, gdzie czeka nas pierwszy w tym roku sprawdzian. Myślę, że forma zwyżkuje, idzie wszystko to w dobrą stronę. No ale ja zawsze mówię, że to ring zweryfikuje naszą formę, no bo teraz się czuję bardzo dobrze. Uważam, że dobrze przepracowałyśmy ten cały okres, ale no tak jak mówię, to wszystko się zweryfikuje podczas startu. Myślę, że te sprinty mają na celu takie jeszcze nas pobudzenie. To są, to są krótkie, nie wiem ile tam, dwadzieścia metrów było tego przyspieszenia. Jest to w takiej formie interwałowej, że robimy krótki zryw, potem sobie marszem wracamy i znowu zrywamy. Myślę, że to może mieć wpływ też na taką właśnie lepszą pracę nóg, no bo szybkie nogi to szybkie ręce, więc gdzieś takie jeszcze właśnie pobudzenie i troszeczkę, troszeczkę takiego jeszcze na taką wytrzymałość szybkościową mogłoby, może to mieć wpływ. Miałam tutaj dwa sparingi z reprezentantkami z Litwy. Pierwszy sparing czterorundowy, gdzie zawodniczki zmieniały się. Drugi już trzyrundowy z jedną. No myślę, że wszystko to idzie w dobrą stronę. Fajnie, cieszę się, że, że mogłam z kimś nowym, ponieważ nigdy wcześniej z nimi nie, nie spotkałam się gdzieś na turnieju czy tam na zgrupowaniu, więc zupełnie z kimś nowym i myślę, że to może dużo wnieść do mojego boksu. No staram się nie przejmować e, takimi rzeczami, na które nie mam wpływu. E, te zgrupowanie i ten start jest e, po prostu pewnym etapem w naszych przygotowaniach i no nic, no, nie, nie będę się, nie mam zamiaru się przejmować e, jakimiś tam zmianami, no bo, no bo na to nie mam wpływu, no tylko, tylko trenuję, robię swoje. E, teraz mamy ten obóz i start w Bułgarii, następnie mamy krótkie zgrupowanie w Spale i wyjeżdżamy do Turcji. E, myślę, że trenujemy podobnie jak większość świata i Europy. Spotykamy się często na tych turniejach międzynarodowych, więc cały świat się tak, tak trenuje i tak się przygotowywuje. No niektóre z moich rywalek zagranicznych obserwuję, ale też staram się nie robić tego nagminnie, no bo to też nie jest takie dobre porównywanie się do kogoś. E, trzeba się koncentrować na sobie i na swoich dobrych stronach. No ale nie ukrywam, że czasami tam zerknę i, i, i widzę, Czy dziewczyny z innych państw są na zgrupowaniu, czy gdzieś z kolei na turnieju, na którym, na którym my nie pojechałyśmy. No także to się, to znamy się i, i się obserwujemy. Czuję się bardzo dobrze. E, no co mogę więcej powiedzieć? Dobrze przepracowany i ten obóz pierwszy, który miałyśmy w Giżycku i teraz ten w Zakopany, w Zakopanem i, i też okres w klubie między, między zawodami, także no nic, wszystko co mogłam zrobić, zrobiłam i teraz tylko czas pokaże, czy będą pozytywne wyniki tych przygotowań.